Cześć, zapraszam Was do kolejnej lekcji z serii Język Niemiecki od poziomu A2. Dzisiaj kontynuujemy temat związany z kulturą. Będziemy mówić o słownictwie związanym z telewizją oraz filmem. Najpierw poznamy sobie zwroty i słówka, następnie powiem Wam trzy zdania, trzy różne zdania dotyczące oglądania telewizji i chciałabym, żebyście na któreś z tych zdań, wypowiedzi wypowiedzieli się w komentarzach pod tym filmikiem i to będzie Wasze zadanie domowe. Zuerst Wortschatz. Najpierw słownictwo. In der 10. Reihe sitzen, czyli siedzieć w 10. rzędzie. In der 10. Reihe sitzen. Das Videogerät einschalten oder ausschalten, czyli włączyć, wyłączyć wideo. Czasownik einschalten oraz ausschalten są czasownikami rozdzielnie złożonymi, czyli przedrostek ein znajdzie się na końcu naszego zdania, czyli będzie ich schalte Videogerät ein oder ich schalte Videogerät aus. Sich den Film ansehen, oglądać film. Czasownik ansehen jest również czasownikiem rozdzielnie złożonym. Ich sehe mich den Film an. Regie führen, reżyserować. Den Film verbreiten, rozpowszechniać film. Einen Film drehen, kręcić film. Einen Film auf die Kassette aufnehmen, czyli nagrywać film na kasetę. Über den Film diskutieren, dyskutować o filmie. Filmen, filmować. Die Rolle spielen, odgrywać rolę. Die Leinwand, ekran. Die Fernbedienung, pilot. Der Kinosaal, sala kinowa. I teraz trzy zdania na temat telewizji. Das Fernsehen macht Kinder nervös und aggressiv. Czyli telewizja sprawia, że dzieci są nerwowe i agresywne. Co o tym myślicie? Jest tak, czy też nie? Wypowiedzcie się na ten temat, bądź na któryś z kolejnych. Das Fernsehen fördert die sprachliche Entwicklung bei Kindern, czyli telewizja wspiera rozwój mowy u dzieci. I kolejne zdanie. Durch das Fernsehen verlieren Kinder ihre Fantasie und Kreativität. Przez telewizję dzieci tracą swoją fantazję i kreatywność. Mam nadzieję, że któryś z tych tematów przypadł Wam do gustu. Koniecznie napiszcie chociaż 10 zdań na któryś z tych tematów w komentarzach pod tym filmikiem. Za tydzień jeszcze ostatnia lekcja związana z kulturą. Zapraszam Was za tydzień do kolejnej lekcji.